Ktoś powie, przetłuszczają mi się włosy, a tu jeszcze każą olej nakładać. Jaki olej jest najlepszy do walki z przetłuszczaniem się włosów? Olej jojoba oczywiście. Jest on powszechnie stosowany w preparatach trychologicznych ze względu na swój skład i właściwości. Właśnie skład oleju jojoba przypomina skład naszego sebum, dlatego działa nawilżająco, stabilizująco, pomaga w zrównoważeniu nadmiernej produkcji tłuszczu, co wykazano w badaniach. Olej ten zawiera nienasycone kwasy tłuszczowe, witaminy A, E, witaminy z grupy B, zawiera polifenole, fitoestrole, więc wspomaga nam nie tylko regenerację skóry głowy, ale również regenerację, nawilżenie i wpływa bardzo dobrze na nasze włosy. Dodatkowo olej jojoba pomaga nam w ochronie włosów, które są związane z, nadmi- z nadmierną stylizacją, ale również z niewłaściwymi, no, nieodpowiednimi dla włosów warunkami atmosferycznymi. Zaleca się stosowanie oleju jojoba na skórę głowy na trzydzieści minut przed myciem. Zostawiamy go na trzydzieści minut, potem zmywamy oczywiście szamponem, zawsze myjemy dwa razy, to jest bardzo ważne. I to wszystko przyczynia się do wzmocnienia, nawilżenia włosów i w dłuższej perspektywie działania zmniejsza problem przetłuszczania.